A gdzie jesteś, przyjacielu? Tu.
Jestem przed Foxem na scenie. What the? <laughs> Boom z grenada.
Dlaczego mnie zabiłeś? Ja to mam... S... No co? Ja... Ej, panowie!
Jak to uciekłeś? Niemożliwe. What?
No, szósta. Dawać.
No zostaw mnie! Sepa to!
O, dwa trupy.
O nie!
Te, nie zabijajmy się, po prostu grajmy. Okej?
Właśnie.
Let's go. Ale to chciałeś sam tytuł, tak? No, wiesz o co chodzi.
Gdzie jest mój trup?
<laughs>
O, mój trup.
Ty, utknąłem w tobie.
Odsuniesz się?
No nie dam rady. Utknąłem. O, już nie.
<laughs>
<laughs> What?
Zostaw mi go! To jest, na, to jest ten po, po, poprzedni...
Ło! A on dalej żyje!
Człowieku, zamknij te drzwi!
O, drugi jeszcze jest!
Jaki idiota! Nie wiem. No serio, ten film się powinien nazywać Witam z trzema idiotami FNAFa.
No to będzie. To będzie, opie. Masz to załatwione. Jeszcze dzisiaj wleci. Opie. Ło, czekaj, bo tam jest człowiek.
A, na kanał.
Ty tego, tego, tego Dodgy Deliversa też musicie obczaić. To też będzie giera. What the?
Co nie pizdę?
<laughs> What? Ej, bo tu jest za tobą. Jak?
Ej, bo Chica jest! Zamknąć ją!
<laughs> Jak you can't? Przecież zamknąłem.
You can't.
No ale zamknęliśmy, no to co jest?
No znowu utknąłem w ścianie!
Chodź, chodź przyjacielu!
Mogę w ścianie utknąłem.
Czekaj, pomogę ci. O, już nie utknął. <laughs>
Ej, to się będzie nazywał Trzech debili kontra.
Z zamknąć drzwi.
What the? <laughs> Ej, noga ci się zamknęła.
Szalalala, i by siada, szalalala.
A moje mio czeka już na nas. Nie było go.
<laughs> Przesyłka. Zamykaj drzwi!
I by siada, szalalala.
O, dobra, jest. <laughs> What the? Aj, mogłeś, czekaj, mogłem jeszcze... <laughs>
Ej, chcesz po ciastko iść?
O, nice. Co to było? <gasps> Tu jest!
Zamknij to kur...
<laughs> Jakie spojrzenie. Ej, bo ja znowu nie mogę wyjść, czekaj.
Chodź, mój trupie kochany.
No nie. Czy, a noc, nie widzę nocy, to jeszcze nie wystarczyło. Dobra, na pełnej.
Nie. Tu...
Co jest?
Laska, no nie zabijać mnie w szkole.
Jezu, dobra, nie zabijajmy się już.
Dobra. Ty, ale tutaj ile przed tymi stoi.
Ty jesteś jakiś, nie wiem, upośledzony. Balon śmieć tam jest.
Mówię mu. Mówię mu, żeby ten nie, za, nie otwierał, a ten otwiera. Nie. What the?
Be...
<laughs> Co to? <laughs> Co to było? Testowałem broń jak coś, czekaj. Ej, co tu robi czwarty ziomek? Ty, to jestem ja.
To jest nasz czwa- czwarty górnik. To jest czwarty górnik.
O. Okej. A co on tu robi, ty? Jak ty?
Mangiel przy...
Mangel.
Furas. No co to robisz?
O, o, otwórzcie drzwi. Otwórzcie drzwi. Drzwi otwierać!
Mam cztery H P.
No i widzisz?
Otwórzcie te drzwi, bo się do was pospaceruję.
I w czym... W czym problem? O nie! Nie tu! <laughs> Pomyliłem drzwi. Chciałem iść w drugie drzwi. <laughs> O, jestem. Co tu się dzieje? No nie, no, co jest? O, o, o.
Nie zabijemy się teraz.
Kurde, bo już miałem wyrzucać granat, no. No ej, co to jest? Co to jest?
Bo coś się dzieje.
Ty! Ptoczek!
<laughs> Mam gołębia.
<laughs> Ten gołębia opy ma.
Gotujemy zupę.
<laughs>
Go, go, go. Masz.
I nie ma gołębia.
Nie. Gdzie mój gołąb jest?
Dobra. Czy... No właśnie nie wiem, gdzieś poleciał. O nie, czekaj, był granat.
No nie, nie.
<laughs> What the... <laughs> I... A mnie tu dawno nie było, więc muszę nadrobić, tak? No ja nic nie robię, ty czekaj.
Boże, ale to już jest brudne.
What the... A ja tylko widziałem wystrzał z rury. A to będzie piękny, piękny materiał.
Psychopato.
<laughs> What the hell. Nice. <laughs> Co? Nie.
Dobra, szkoda.
Eee, spokojnie, spokojnie. I całą masz głowę z tyłu zakrwawioną. O, no i dupa.
Nikt mnie nie będzie bił.
Nie? Zobaczysz, szmatach przyjdę z Glockiem.
Nie, ale to jest złoto, opie. Do mycia.
Ej, stań, stań na tej wannie. Nie, stań na tej wannie.
Do mycia.
Do środka wejdź. Do środka wejdź.
Puścić mnie.
Okej?
Ty, jestem niezniszczalny. No jednak nie. Gdzie jest to? O, tu jest wąt. <laughs> What the hell? A to czekaj.
To czekaj, które drzwi? Te.
Ej, bo chyba trzeba będzie nową gierkę zacząć.
Nie, no co ty, wszystko jest git. Opie.
Ej, do... Ej, o, o, chodźcie za, za mną.
Patrz, bo czas, czas goni nas. Patrz, czas nas zgoni. Widzisz ten czas?
Czekajcie. E, chodźcie, chodźcie z...
<laughs> Czas zgoni.
Chodźcie ze mną i idź, idziemy zrobić miniaturkę.
O, czekaj. Ty, ja tu mam fotel jeszcze sobie wygenerowałem. Nice. I dobra, to jest złoto.
Ej, niech ktoś stanie tak tutaj na tej wannie. Chcę cię zobaczyć.
Nie, czekaj. Do, Dameszos, ty robisz zdjęcie.
<laughs> Ja.
Ty, ty robisz zdjęcie. Bo twoją miniaturkę tutaj weź, weźmiemy.
No tak, no. A do czego chcesz miniaturkę?
Ojciec grożej.
To miniaturka do tego, czekaj. Na... <laughs> What the hell?
Czekaj, bo mi się...
Ty, to czekaj, bo w sumie to jestem ja. To są moje zwłoki. A to dajcie tą wannę bardziej, czekaj, bardziej ją na środek.
No dlatego... Nie mnie!
Na środek tą dajcie wannę, czekaj. Gdzie to jest? Fizykan. O, czekaj. A da się tych też przestawić? Nie da się, dobra.
O. To jest takie coś, to się nazywa Psychical Gun.
A ty, co?
Z gun.
O, czekaj, bo siedzi... Ej, siedzi git.
Ja go umieszczę, ja go umieszczę.
No to musicie tu stanąć pomiędzy tymi misiami.
Poczekaj.
O nie.
<laughs> Jeszcze tutaj trzeba tego. Nie wybuchaj już.
Ja. No bawo, dawaj to.
Nie zabijajcie mnie już.
Czek. Ej, no nie mogę jechać, czekaj.
Co to robi czołg ze Star Warsów, ja się pytam.
<laughs> Ty! On go trzyma, nice. <laughs> Czołg, ale go nie ma, bo tu mi wyświetla się error.
Ej. Pytanie, chcesz, chcesz pizzę? Chodź.
Ja już jadłek. Czekaj, mi to jest... O nie, opie. Czekaj, patrz, opie. Wow, co tu się stanęło? Patrz. Ktoś tu spoczywa.
Chcesz am am? Patrz, masz am am.
Weź, weź pizzę, bo Dameszos musi z- zrobić focie.
To jest ten, czekaj, to ja mam na tym się mi na, nagrywa, to będzie ten później się screena zrobi w postprodukcji. To to musicie tu stanąć jeszcze pomiędzy
Kliknij
A czekaj, bo,
tymi.
F pięć. Ej, ten jak go trzyma normalnie.
czekaj, bo ja tam muszę stanąć. Ja, ja tam muszę stanąć.
Tu masz, dawaj.
It's my life.
Czekajcie. To stąd. Ty to już jesteś.
No nie, czekaj, im więcej, tym lepiej. Niech tam stanie. No, dawaj koło niego.
No nie, bo jest, jest, nasz, jest nas, nasza trójka. Tylko tyle.
No nie, nie.
Dziękuję bardzo. No.
O nie, masz tak przewalone teraz.
No miałem focie zrobić. Zro, zrobiłeś focie?
No cały czas jest robiona.
Chodź.
Domestos.